Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. osiemnastego czerwca. E, rozpoczyna się długi weekend. Jutro święto, ale pewnie większość sobie zaplanowała tak urlop, żeby, żeby to cały tydzień wyszło. Także my też mamy wolne do niedzieli. <clears throat> Dzisiaj gołębie były na wolnym oblocie. Przy tych temperaturach, jakie są tutaj na Dolnym Śląsku, to polatały, polatały, zziajały się trochę. Rano po szóstej, jak je bujnąłem, to fajnie chodziły. Ale o, teraz ostatni młody jeszcze po handerku. Próbuje swoich sił. Ale myślę, że te upały, jakie są, koledzy, to nic dobrego, szczególnie przy tych tak zwanych maratonach. I tak w tym roku po obserwacji podjąłem decyzję taką, że jeżeli, tak jak mówię, jeżeli pogoda będzie niesprzyjająca, a gołębie będą szły na loty, ja nie będę w tych lotach uczestniczył, nie będę nagrywał tych siedemsetek, bo dla mnie te loty no, nie wprowadzają dla mnie nic pozytywnego w obserwacji, czy w ogóle w nagrywaniu. Także loty dwieście, trzysta, pięćset jak najbardziej, ale te ekstremy nie dla mnie. Dobrze, tyle się opowiedziałem. Dla tych, którzy są z nami, dziękuję za przybywające subskrypcje i pokażemy też jeszcze dla tych, którzy, którzy gdzieś tam nas obserwują. Boksik zeberek. Dbamy zawsze o to, żeby było trochę zielonego, żeby się czuły tak bardziej trochę z naturą. Tu powstały takie na szybko drzwi, jak przy karmieniu by nam coś wyskoczyło. To jest takie jeszcze awaryjne, że na mnie uciekną. Tutaj te zeberki się fajnie naniosły i wylęgły się młode. Tutaj też Ewa zawsze jakąś zieloną gałązkę wsadzi, ona tak szybko nie więdnie. A ma, nie mają tak, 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 ym, a, jak w celi, tak? Tylko mają troszkę tak zbliżone do natury. Boksik na pewno będzie powiększany, bo tak jak mówię, do góry sześć już się młodych wykluło. Część na pewno tam koledzy chcieli, to gdzieś tam się rozjadą. Tu taki fajny gadżecik, fontanna. One fajnie w tym się pluskają. <laughs> Także można sobie umilić czas w takie dni. Jak, jak nie ma co robić, to można sobie tu przyjść, zamiast telewizji oglądać, to można sobie pooglądać zeberki. Jak się na huśtawce huśtają. Duduś, dawaj na huśtawkę. On uwielbia tą huśtaweczkę się pobujać. Także jest na co popatrzeć.
Tu do góry w boksiku, który był dla obcych wędrownych, też są zeberki, bo ta para nie żyła w zgodzie z tamtą, także jest, jest przeniesione. Też tu nacięliśmy jakieś troszeczkę gałązek zielonych, żeby czuły się fajnie. Uwielbiałem ogórka, jabłko, no tutaj drobne nasionka, to wiadomo. No i co tutaj jest? Jest sześć młodych, białe, pstre, nie wiem jak się przy zeberkach określa kolory. Także kolega, który nam tutaj sprzedał te zeberki, powiedział, że to jest niemożliwe, że na sześć jajek sześć się wylęgło. No widocznie czułem się dobrze. Nie wiem, czy tam będzie widać, siedzą sobie na wolierze. Także jest przy czym chodzić. Loty, gołębie młode gdzieś się zawsze z czegoś przestraszą, jakiś jastrząb czy coś. I tutaj też mamy, to będzie chyba samiczka z Gostynia, taka zajechana bidula była. Ma co jeść, ma co pić. Pana jak ogląda, to pozdrawiam. W piątek chyba otworzymy nasze stare cele. Teraz jak popatrzę na to, to... Ale polęgły się w tym fajne gołębie. Ale yy, kupiliśmy im, zasłużyły dziewięć tutaj właśnie celi na naszym akwarium. Poprzekładałem jako ciekawe miski razem z jajkami, bo to był układ trzy na trzy i tak samo tutaj jest, także gołębie żadne nie, nie zbłądziły. Siedzą sobie na, na swoich, w swoich celach, także wszystko fajnie, sprawnie przebyło. Tutaj <laughs> cela dorabiana z okienkiem, młody po handerku. A tu jeszcze pokażemy już po dzieciach Eliota i po naszym takim białym. Pewnie będzie biały. Pierwszy raz w ogóle nie mogły te gołębie zająć celi, więc na szybko im taką dorobiłem celkę, ale udało się. Także dziękujemy za subskrypcję. Dobijamy do pięciu tysięcy. Jest to ogromnie motywujące. Odezwało się do nas kilku hodowców. O, Pawik, prezent, przyjechał. Yy, odezwało się do nas kilku hodowców. My też zaczepiliśmy kilku. Także jest oglądalność, to jest motywacja do tego, żeby gdzieś podjechać i coś nagrać. Także będziemy działać w tym kierunku. O, ale napompowałeś, kolego. Bez przesady. Po łaskawej i po naszym pionierze. Drugi jest podłożony tutaj. Pokaż. O, też napasiony, ale może nie tak. Dają radę. Uciekajcie do siebie.
Dla kolegi Tomka Ptaka, zgodnie z umową z tamtego roku, że jeżeli gołąb się straci na pierwszych oblotach, bo to był trochę taki duży podarowany, to podarujemy w tym roku z tej samej linii gołąbka. Gołąbek się nie stracił na pierwszych oblotach, ale słowo się rzekło, to gołąbek pojedzie. Drugi jest niżej podłożony. I co, Szymusie? Po filmie u pana Romana Reszelskiego zmieniłem zupełnie nastawienie do hodowli, czy tam do opieki. Tu zawsze te drzwi były zamknięte, żeby nie było przeciągu, Bóg wie czego. Popatrząc na Rom- pana Romana hodowlę, zupełnie ja i inni zmienili nastawienie. Rozdzwoniły się telefony koledzy odnośnie tej hodowli, odnośnie karmienia i tego wszystkiego, co tam jest. Także myślę, że pan Roman da się jeszcze namówić na jakiś film. Pytań było mnóstwo. Od żywienia gołębi młodych, odchów ich w ogóle. Eee, no, naprawdę yy, myślę, że, że się pokażemy tam jeszcze i coś tam nagramy. Tutaj też celkę dostawiłem. I tutaj też gołąbki zaakceptowały. <clears throat> Młody po Hardy Krugerze dla kolegi Damiana. Także tak to wygląda. To jeszcze jak już jesteśmy, to się pochwalimy. Młody po Eliocie. Dwa jajka jeszcze, zobaczymy, co z nimi będzie. I tutaj młody. A teraz jak już, już jest po lęgach, tutaj po zamrze, to koledzy dzwonią, czy coś jeszcze by było. <laughs> Nam zostało jeszcze parę obrączek, także powolutku będziemy zakańczać to całe. Te gołąbki, które teraz to już do lotu raczej nie, ale ktoś jak ma dla siebie gołębie, to dlaczego nie? Dzisiaj zmieniona cela i gołąb od razu zaakceptował, także cieszę się. Dobra, pokarmię. Olsztyniak to też co chwilę pędzi i pędzi. Przy tych upałach na karmę nalewka z orzecha włoskiego. A tak przy okazji to jeszcze chciałbym pozdrowić pana, którego nie będę mówił imienia ani nazwiska, weterynarze i wielu takich przyjaciół tam podpuszczało na antybiotyki przy odchowie gołębi młodych, bo coś się działo, a działo się tak, że było coraz gorzej. Kolega to wszystko Yy, po prostu zatrzymał w pewnym momencie, zadzwonił do nas. Jest teraz przy czwartym dniu pojenia gołębi korą dębu. Pierwsze rezultaty, wyszły nicienie w kale. Gołębie zaczynają się robić witalne. Czekam na dalsze, na dalsze odzewy. Także gołąbki sobie pojedzą. Później dosypiemy, już nie zmuszając, ale dla chętnych, kurki na turki piskle. I na koniec damy gryty. Teraz, że kilka jest karmiących, także te gryty znikają w zastraszającym tempie. Także jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Pozdrawiam i do następnego.